Począwszy od ampułek służących temu, żeby włosy nie wypadały, poprzez balsamy, szampon i zabiegi są przecież bardzo proste i wprost niektórzy mówią, to jest niemożliwe, a jednak, proszę Państwa, jest to możliwe i wszystkim to tłumaczę, że odpowiednie stosowanie tych środków firmy TH przynosi znakomite, znakomite rezultaty. A zabawną rzeczą jest to, że kiedyś będąc nad morzem, wędruję sobie po wodzie, raptem wbiegają dwie młode damy w wieku gdzieś 8 lat, jedna mówi, popatrz, Mikołaj. Ta druga mówi, słuchaj, niemożliwe, Mikołaj w lipcu, ty jesteś kretynką. Nie, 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 to ty jesteś kretynką, ponieważ Mikołaj ma akurat urlop. Naprawdę, polecam wszystkim panom, którym zaczynają się robić tutaj łysinki, polecam oczywiście środki firmy TH.